No to zobacz, to, że powstała w ogóle agencja marketingowa, była to, że pewna firma z Wrocławia, nie będę mówił jaka, ale na A, po prostu obsługiwała biznes nasz rodzinny, ten Art Decor. No i w pewnym momencie strona spadła w wynikach wyszukiwania, Google zaczął wyindeksowywać, ban na domenie. No i mówię, okej, no zdarza się to, naprawcie to. No i okej. No i pierwszy miesiąc, drugi miesiąc i faktury cały czas lecą, a pomysłu na rozwiązanie problemu nie ma. Mówię, kurczę, no jak my mamy płacić wtedy na tamte czasy, czyli tam 2009, dajmy na to, mamy płacić za ich usługi SEO i PR-owe, bo jeszcze wtedy dosprzedali usługę, 10 tysięcy miesięcznie, dość dużo jak na tamte czasy, to mówię, powiedziałem mojej mamie, hej, wiesz co, to zróbmy tak, ja się tego nauczę, a weź zapłać mi połowę tej kwoty, żebym ja się nauczył.
Bez efektu. Kryzys.
No i wtedy po 3 miesiącach stwierdziłem, że już umiem, nie? <laughs> Dość, dość szybko. Oczywiście, czy umiałem, to jest rzecz dyskusyjna, ale podziękowaliśmy, no bo możemy płacić i czekać 10 tysięcy, a może możemy ponosić 5 tysięcy kosztu po to, żebym ja eksperymentował, uczył się i może coś z tego więcej wyniknie.
No i w poczucie, że eksperymentował.